Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Czy mam zmontować z tego live'a zapis w formie osobnego odcinka? dziewięćdziesiąt procent osób uważa, że to dobry pomysł, żeby zmontować z tego odcinek. Stron jest trzydzieści jeden z tego, co widzę, ale tytuł tego rozdziału jest dość tajemniczy, bo au revoir to oznacza do widzenia, prawda? Upewnię się, czy ja dobrze kojarzę tutaj. Au revoir, żegnaj. Nie brzmi dobrze, zwłaszcza że to jest początek nowej sagi. Może to będzie wynikało z fabuły, ale jedna rzecz jeszcze organizacyjna, tycząca się panów z Kakumei. Sprawa wygląda tak. Miał być rozdział dwudziestego piątego września, został przeniesiony na dwudziestego piątego października. Pojawił się w internecie i tak kilka dni później, chyba dwudziestego dziewiątego, nie jestem do końca pewien, ale było kilka dni opóźnienia. I pojawił się w formie francuskiej tylko, bez angielskiego tłumaczenia i tak jest do tej pory, nie ma angielskiego tłumaczenia. Ja napisałem do Darkousa, czyli do jednego z twórców, do scenarzysty Dragon Ball Kakumei, który był i tutaj już wiele razy na live, z którym też pisałem i dziwne to było, bo jedną, jedną moją wiadomość przeczytał, wyświetlił, drugiej nawet nie wyświetlił. Zapytałem go, czy jest jakiś problem, czy, czy wszystko ok. Nawet tego nie wyświetlił. Nie było żadnego odzewu na stronie Kakumei, na social mediach, na ich social mediach. Jakby no kamień w wodę po prostu, no nie? Dosłownie cztery pięć dni temu, chyba że ja źle pamiętam, ale no około tygodnia temu, Birus, dziękuję za wspieranko, siedem miesięcy. Darkous napisał coś takiego na swoim Twitterze, że skręcił kostkę, miał problemy, musiał pożegnać jakąś bliską osobę, nie wiem, czy chodzi o, o to, że ktoś mu zmarł, czy, czy jakieś, no na pewno jakieś prywatne sprawy, że powoli teraz wraca, więc podejrzewam, że to wynikało z prywatnych spraw. I zerknąłem też na fanpage tej drugiej ich fanmangi, inny tam jest rysownik, ale Darkous też jest odpowiedzialny za fanowską mangę tyczącą się Naruto. I ona dalej jakby wychodzi. Powoli wydaje mi się, że wracają do życia. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Zobaczmy, jak, czy będzie jakakolwiek informacja na końcu tego rozdziału. Tak czy siak, czy mogę poprosić na czacie o spam wiadomościami, kiedy Kakumei? Od ogłoszenia najwyższego kapłana, czyli Daishinkana, i rok od napadu Amarona minęło pół roku. Co? I rok od... <laughs> Panie Google tłumacz. Okej, po prostu minęło pół roku, okej? Nie pytajcie, nie zadawajcie pytań. Czyli minęło pół roku, szkolenie trwa, a nasi bohaterowie mają tylko więcej niż sześć miesięcy przed rozpoczęciem wojny wielowersalnej. Multiwersalnej, to jest lepsze słowo chyba, okej? Czyli mamy timeskip. Pół roku minęło, pół roku zostało. Ten kadr, przyznam się wam, ten kadr widziałem, bo chciałem zobaczyć, czy faktycznie rozdział jest po francusku, więc to jest jedyna, jedyny kadr, jaki widziałem. Nie będę tutaj udawał, że jestem zaskoczony widokiem Daishinkana.
No ale mamy Daishinkana, który siedzi zakrwawiony na tronie i w sumie ja z tego co pamiętam, na jaki język tłumaczę z angielskiego? Na Swahili. Ja jestem biegły w Swahili. Daishinkan przecież jakby użył tej swojej magii na początku Kakumei, żeby zapieczętować na rok te, te złe anioły, prawda? Także to, że on tutaj siedzi i krwawi z nosa, to ja jakby nie zakładam tutaj jakiejś e, teorii spiskowej od razu, że, że ktoś go zaatakował. Po prostu zużył dużo, swoje, dużo swojej energii, żeby utrzymać ich w miejscu, także podejrzewam, że to jest kwestia tego. Nawet nie muszę tłumaczyć tutaj tego, co jest w prawym górnym rogu. Pala de Pepichu. I też widziałem głosy, kurde, że jest y, jakiś spadek w rysunkach, że jest mniej cieniowania, że wygląda to inaczej. No faktycznie wygląda to inaczej, ale zwróćcie uwagę na to, że Daishinkan miał już bia- białe włosy, więc może tutaj Poison Laboń stwierdził, że nie ma potrzeby tego cieniować jakoś szczególnie bardzo. Jeden kadr, a już się wydarzyło więcej niż w ostatnim <laughs> odcinku Dajmy. No tak, zobaczmy, co tu się dzieje, bo tutaj póki co nic, nic nie... O, faktycznie to tak wygląda inaczej, kurde. On, y, on va? Zaczynamy. O, jest tutaj przetłumaczone jako zaczynamy. To wygląda, jakby dwa Zenony tutaj... Ła, chociaż, kurde, nie wiem, o co tu chodzi. O tak, chodźmy. Zaczynamy, chodźmy. To jest ręka jednego Zeno, czy Daishinkana? Ktoś tu łapie za postać Zeno? Widzimy Daishinkana, który się dziwi. Pałac w ogóle jest zdmuchnięty, jakby ktoś miał władzę nad całym wymiarem. Dobra, zobaczmy, co się dzieje dalej. Okej, jesteśmy dalej w... <laughs> Nie rozumiem, o co tu chodzi, kurwa, naprawdę. Wy na nadążacie za tym? Okej, wygląda na to, że tutaj ktoś naruszył strukturę w ogóle tego całego pałacu Daishinkana, bo to wygląda jak chyba ten pałac Daishinkana. Drzwi się otwierają, Daishinkan siedzi bez ruchu na tronie. Co to się dzieje? Tu wygląda to tak, jakby ktoś normalnie Zenonów jak pionki przestawiał i mimo tego, że Zeno jest tak olbrzymi, też stawia, stawia się w normalnej skali przed Daishinkanem. Grają w szachy. Może grają w szachy. Stoją przed Daishinkanem we dwóch! We dwoje! W zasadzie to nie wiem, jakie one, one mają płci, Zenony. We dwóch. I jest jeszcze ochroniarz. Oni się sami przestawili? O, mamy tutaj jeszcze kawałek drugiego ochroniarza, także ochroniarzy jest dwóch. No dobra, kurde, dwóch Zenonów się pojawiło. Zobaczmy, o co chodzi. Salut, grand prêtre, comment allez-vous? E, dzień dobry, Daishinkanie, czy wszystko w porządku? Witaj, najwyższy kapłanie, jak się masz? Tak mówi jeden Zeno, a drugi mówi, mam nadzieję, że jest okej. Gramy? Daishinkan zakrwawiony mówi, witam ciebie. Pytanie, czego chcesz? W co chcesz grać? Tak, dobrze! Idź, powstań, arcykapłanie! Tu, ja mam wrażenie, że to wygląda jak jakiś surrealistyczny koszmar Daishinkana. Dlaczego Zenony się zachowują w taki dzi- dziwny sposób, chociaż oni się zachowują tak zawsze. Coś tam Daishinkan próbuje wydukać, że on, ale nie wiadomo, o co chodzi. O, mam lepszy pomysł, mówi je jeden Zeno, a drugi mówi, jaki? Można przetłumaczyć. Zorganizujmy nowy turniej mocy.
O, tak, super pomysł, mówi Ze... Zeno, co tu się kurwa dzieje? Mam wrażenie, że to jest takie kompletnie wyjęte z kontekstu, jakby nic się tu nie kleiło. Na pierwszy rzut oka. Mind blowing, jak napisał Wekys. Co na to powiesz, najwyższy kapłanie? Mówi jeden Zeno. Drugi Zeno mówi, tak, dalej, zróbmy to. Ale nagle zaczynają się zastanawiać. Faktycznie te rysunki są takie mniej dokładne. Dlaczego Zeno ma jednokolorową głowę? Gdzie jest Goku? O, ba- swoją drogą, gdzie jest Goku? Jeden Zeno pyta. Tak, to prawda. Obiecał nam, że do nas przyjdzie się zobaczyć. Ale to nieważne. Niedługo go zobaczymy podczas turnieju. Wow! Cieszą się Zenony. Jaki tu jest, jaka tu jest odklejka? Czy oni w ogóle nie widzą, że Daishinkan siedzi na tronie i krwawi? Czytamy najnowszą mangę młodego dziadka? Jeżeli papon, Fasemiktone, Melesewi, Mbappé. No tak to póki co wygląda. Czy nie powinniśmy pozwolić im odpocząć po tym pierwszym turnieju? Chyba Daishinkan mówi coś w stylu, że, że jak damy im czas na odpoczynek, to wtedy będą mogli się lepiej przygotować i przedstawienie będzie lepsze, więc turniej mocy dwa byłby lepszy. Tak to rozumiem. Zbyt długo! Okej. Za długo! Zenony są przerażające w tej mandze. Tak, jesteśmy znudzeni. Mów, szybciej. Siema, jak tam umywalka opchnięta? Nie, niestety. Drugi Zenon mówi, tak, wstań i zamiast tego przyjdź się pobawić. Ja bym się ich bał. Ja też się ich boję, w ogóle oni nie dociera nic do nich. Ja nie mogę, mówi Daishinkan. Ledwo co wydukuje z siebie słowa, a Zenony dalej go... O, nie chcesz grać? Coś tu jeszcze Daishinkan mówi na samym końcu. Przecież my jesteśmy, w... no może nie w połowie rozdziału, w jednej trzeciej rozdziału, a tu się nic nie wydarzyło. Zenony chcą turniej mocy dwa. A Daishinkan mówi, nie mogę, <laughs> nie mogę. A Zenony mówią, możesz, możesz, baw się, a ja nie mogę, kurwa no. Nie możemy się bawić, co jest kurwa w ogóle tutaj napisane? Daishinkan pyta, nie możemy się bawić bez wstawania? Padrole nieśmieszne, okej. Daishinkan chce się bawić, ale bez wstawania? Ja kurwa naprawdę nie rozumiem tego. I tak nie będziemy się bawić, siedząc zmęczeni, mówi Zeno. Okej, czyli chodzi o to, że nie będziemy się bawić yy, dobrze, jeśli będziemy siedzieć. <laughs> To wygląda, jakby małe dziecko namawiało ojca do zabawy, kiedy ten wraca z pracy zmęczony, naprawdę. Ja się dobrze bawię. Przyjdź, podaj nam rękę, pomożemy ci wstać. To jest koszmar. Okej, to jest koszmar, na sto procent. Zeno tak by nie powiedział. Daishinkan nagle dziwi się tymi słowami. Jeden Zeno mówi, przyjdź, podaj rękę. Tak, zawsze jest lepiej, kiedy pomagamy sobie nawzajem, mówi jeden Zeno. Co jest? A drugi? Tak, dużo lepiej działać w ten sposób niż samodzielnie. O, to chyba nie jest sen. Jeden ze strażników mówi, przepraszam, Daishinkanie, nie mogłem cię ostrzec przed ich przybyciem. Nie dokańcza tego słowa, mamy tutaj ucięte słowo. To przed przybyciem Zenonów?
Wymazał strażnika! Który nawet tego nie powiedział na głos! Tylko pomyślał telepatycznie. Zeno wymazał strażnika przez to, że on sobie pomyślał? Ja mogę wszystko wyjaśnić. O. Też chcą, oni są źli na Daishinkana. Daishinkan mówi, ja mogę wszystko wyjaśnić. Kto w ogóle z tego Daishinkana był w stanie pobić? To nie jest tak, że Daishinkan został pobity. On na początku Kakumei, jak pamiętacie, zapieczętował te anioły w czasie. Dlatego nasi bohaterowie mieli rok na przygotowanie się do tej wielkiej bitwy. I wydaje mi się, że to jest to zaklęcie, które sprawiło, że Daishinkan jest taki poobijany, bo bardzo dużo energii musiał na to po poświęcić. No, cofnijmy się do tych drugiego, trzeciego rozdziału jakoś tak. Mogę wszystko wyjaśnić, mówi Daishinkan. No dobra, czyli tutaj może faktycznie jest tak, że Zeno jest na niego zły. A, nie trzeba wyjaśniać, mówi jeden Zeno. Nie, nie, nie potrzeba. Preferowałeś to, żeby zrobić to jak duże dzieci, więc... więc idźmy na całość. Coś w tym stylu. A, czyli oni chyba, Zenony są świadome tego, że Daishinkan rzucił to zaklęcie. To nie to, mówi Daishinkan. Chyba mamy pstryknięcie ręki Zeno. Czy one chcą wymazać Daishinkana? Patrzcie to. Zenony torturują Daishinkana. Zenony są złe na Daishinkana. Przez to, że podjął taką decyzję, wydaje mi się, nieuzgodnioną. Zwróćcie uwagę nawet, jak tutaj w tle granica tego krzesła zostaje wykręcona. Wygląda, jakby tutaj została zakrzywiona czasoprzestrzeń. Wydaje mi się, że Zenony robią to dlatego, że Daishinkan podjął decyzję bez, bez nich. Wow, Daishinkan opada, wypluwa jeszcze więcej krwi, a Zenony odchodzą. One chciały się tylko z nim... Powodzenia w naprawieniu swojej głupoty. Tak, będzie ci potrzebne, mówi jeden Zeno z drugim. To wyklucza teorię, że Daishinkan manipuluje Zenonami. Bez kitu. <laughs> Daishinkan opada na swoim tronie, a my widzimy Wszechświat Zero pierwszy raz od wielu długich miesięcy. To jest ten wszechświat, w którym został zapieczętowany Goku. Zobaczmy, co tu jest napisane, co mówi nam narrator. Działanie królów spowodowało ogromny spadek koncentracji wśród najwyższego kapłana. Chyba chodzi o to, że oni zostali zapieczętowani we Wszechświecie Zero przez Daishinkana, ale teraz przez to, że został zraniony, to nie ma aż takiej dużej siły, żeby utrzymywać to wszystko w ryzach. I ten Wszechświat Zero zaczyna się rozpieczętowywać. <laughs> Okej. Goku w końcu jest! Pierwszy raz widzimy Goku po takim czasie. Cieszę się naprawdę, że widzę Goku, nie wierzę. Zobaczmy, co dalej mówi kra- e, Daishin... Fu, narrator. Co spowodowało rozpowszechnianie się pęknięcia, czyli Daishinkan został osłabiony, który wstrzymywał to zamrożenie i to pęknięcie sprawiło, że baba, matka, nie matka, żona Daishinkana, którą widzieliśmy na końcu ostatniego rozdziału, mieliśmy Vegetę i tutaj we Wszechświecie Zero, unda, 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 pęknięcie i nagle ona niby się obudziła. I teraz mamy chyba wyjaśnienie tego, co spowodowało tę całą sytuację. Tylko nie jest do końca wyjaśnione, dlaczego Zeno taki niedobry dla niego, nie?
Nie powinien takich rzeczy robić. Zeno jest tutaj po czyjej stronie? To złamanie, to pęknięcie rozpowszechniło się po całym wszechświecie Zero, w którym, jak wiemy, są uwięzione te bóstwa, które tak naprawdę no jakby są całymi prowodyrami tego całego Kakumei. No widzimy tutaj to, co już znamy, czyli wszechświat siedemnasty. Aha, czyli mamy Kaioshina, Boga Zniszczenia i Anioła. O, pierwsza trójka została uwolniona! Pierwsza trójka, która została uwolniona, to Nysos, czyli Kaioshin siedemnastego Wszechświata, Balkan, czyli Bóg Zniszczenia, podejrzewam, Bóg Zniszczenia trzynastego i Anioł osiemnastego. Twist. Ten przeklęty najwyższy kapłan nas zamroził? Dowiedz się, ile czasu minęło. Wygrał takim niskim uderzeniem poniżej pasa. Chyba tak to mogę przetłumaczyć. Okej, czyli próbują się dowiedzieć, ile czasu minęło od tego zamrożenia i mówią, że to było, że to był cios poniżej pasa. Okej, nie marnujmy więcej czasu. Mówi, yy, tutaj mamy anioła, mamy tego, jak oni się nazywali? Już zapomniałem. Jakieś imiona im wymyślamy, czy nie? Nysos, Bałkan i Twist. Twist to jak ten kurwa jogurt <laughs> pitny. Bałkan to się komentuje samo przez się. A Nysos? Jak Nysa. Dobra, czyli Nysos, Bałkan i Twist. I kurwa Bakoma. E, wszyscy lecą w każde swoje, w swoją stronę. We wszechświecie szóstym. A to jest Kalif? Co to za kalifla? Co to za kalifla tracker chacie z okularkami hipsterska? Jesteśmy we wszechświecie szóstym. Vados się nagle pojawia. Przy Kalifli i Kale. Aha, bo to pół roku później. Ta bitwa była ciężka dla Saiyan, ale jedno jest pewne. Ci, którzy żyją wciąż, będą mieli rolę do odegrania w kontekście tego, co przyjdzie, mówi Vados. A Kalifla, która ma czapkę z wielkim napisem Sadala i okularki, mówi: a, doprawdy? Jeśli naprawdę na nas liczyłaś, żeby walczyć z aniołami, dlaczego nie interweniowałaś w walce z Amaronem? Dobre pytanie tu Kalifla zadaje, chociaż Vados może tak czy siak mieć wywalone, tylko im daje dobrą radę. Jako że macie rolę do odegrania, naturalnym jest to, że są jakieś próby przesortowania pomiędzy... A, rozumiem. Vados mówi tutaj, że nastąpiła selekcja naturalna. Ci, którzy dotrwają do wojny, to będą walczyć, a ci, którzy nie, to nie. Że akcja z Amaronem to była selekcja naturalna. A Kale się wścieka i mówi: co? Każde życie ma takie, taką samą wartość. Dlaczego walczymy? <laughs> Mówi Vados filozoficznie. Jaką, jaka jest różnica między tym, jeśli nasi wrogowie nas zabiją, czy my zabijemy naszych wrogów? Vados, czy ty jesteś normalna? O co tu chodzi? No całkiem spora różnica, ja też tak uważam. Chyba że źle to przetłumaczyło się, ale... Kto nie może być przydatny, nie może być naszym sojusznikiem. Uważaj go za wroga, jeśli cię to pocieszy. Twoja matka zginęła na wojnie? Bo tak naprawdę była wrogiem. Co to za kocopoły tutaj? Dwa, jeszcze raz to przetłumaczę. Ktoś, kto nie może być użyteczny, nie może być naszym sojusznikiem, więc uważaj go za wroga, jeśli to cię pocieszy. Okej. Vados odklejona, dobrze mówicie. Aha. Czyli chodzi o to, że ledwo co sobie poradziliśmy z bogami, ty myślisz, że poradzimy sobie z aniołami? To pyta Kalifla. Vados odpowiada, nie wiem. A potem spogląda w górę i mówi, prawdę mówiąc, tymi, którzy martwią mnie najbardziej, są czarne anioły.
Czyli te upadłe anioły chyba, tak? Tymi, którzy martwią mnie najbardziej są... Wow! Dobra, Kalifla tutaj pyta o coś. Co to jest? Co to są te czarne anioły? Anioły zostały poinformowane, aby zawsze pozostawały neutralne, obiektywne, nigdy nie brać niczyjej strony. Kiedy anioł odstępuje, i tak tutaj jest to inaczej napisane, staram się to czytać ze sensem na bieżąco. Kiedy anioł odstępuje od zasad, na jego ciele rozprowadza się czarna plama, początkując od naszych włosów, idąc w dół, aby w końcu pokryć samą skórę i wykorzystuje go ta moc od wewnątrz, wpływając na jego, powiedzmy, poglądy, tak bym powiedział. Dziwne! To inaczej tutaj jest to rozwiązane niż w Dragon Ballu Super. Tam jak anioły łamią prawo, to są po prostu wymazywane, no nie? Tracą życie. Kale odpowiada, jeśli nie są już neutralne, to czyni je, to czyni je nieprzewidywalne i niebezpieczne. Tak, mówi Vados. W tym przypadku dlaczego najwyższy kapłan nie <laughs> jest już cały czarny? Chodzi o to, że Daishinkan podjął jakąś decyzję wpływającą na wszechświaty, która łama, łamie jego neutralność, prawda? Więc o to chodzi. Dlaczego nie zaczął się zmieniać? Jeśli rozumiem dobrze, to co ty i Szampa nam wyjaśniliście, Daishinkan zrobił swoją własną decyzję przeciwko królom Zeno. Nie tyle co Daishinkan złamał neutralność wobec spraw śmiertelników, co podjął decyzję, która łamie postanowienie Zeno, wykracza poza wolę Zeno, dlatego Zenony go tam wyjaśniły, tak? Jest od dawna na YouTube po angielsku. Tak, na kanale Mondo Cool, który zrobił sam swoje tłumaczenie, więc to nie jest tak, że jest po prostu po angielsku, tylko gościu najpierw pobrał cały rozdział, przetłumaczył to na własną rękę, a potem wró- wrzucił omówienie. Jak, jakby ja nagrywam jednocześnie czytając rozdział po raz pierwszy, więc nie mógłbym zrobić tak samo. Mam nadzieję, że to rozumiesz, kolego R M Y. To nie jest oficjalne tłumaczenie. Wejdziesz sobie na stronę Kakumei, tam nie ma y, angielskiej wersji. Dobra, zobaczmy, co tutaj Vados dalej mówi. Kupujecie to w ogóle z tymi całymi aniołami złymi, dobrymi? Czernienie tylko aplikuje się dla moich braci i sióstr i mnie. Ze względu na to, że tak Daishinkan i Daishinkanka, jeśli mogę tak powiedzieć, zadecydowali w momencie, w którym zostaliśmy, a, stworzone. Czyli Daishinkan i jego żona, ta Daishinkanka, jak stworzyli anioły, jakby stworzyli też tę zasadę o czernieniu i ona się tyczy tylko zwykłych aniołów, dlatego też Daishinkan nie może się taki stać. Okej. Ciekawe w sumie, kurde. Uuu. Jeśli chodzi o ich pochodzenie, o pochodzenie Daishinkana i jego żony, w zasadzie nawet tutaj nie ma kwestii żony, tylko jest Grand Priest i Grand Priestessa. Ich pochodzenie jest nieznajome. Vados nawet nie wie, skąd się wziął Daishinkan na tym świecie. Robi się coraz bardziej ciekawie. Jesteśmy w szpitalu cufuliańskim, czyli to jest ten szpital, w którym mieliśmy kawałek akcji jeszcze parę rozdziałów temu na planecie Sadala w szóstym wszechświecie, tam gdzie mieliśmy Pepino.
A tu jest Chilai. Zobaczcie, Chilai... Pół roku Chilai tam, kurde, jeszcze jest zszywana, Broly przy niej śpi. Fajny obrazek, co nie? Po roku rezultaty analizy są w końcu budujące nadzieję. Przynajmniej krótkotrwale, mówi jeden z doktorów, który z tego co widzę bada Chilai, a wy, my widzimy tutaj Vegetę, który cały czas jest na planecie Sadala. Krótkotrwale? Dlaczego? Tam są jakieś wirusy, kurde, z, z włosami? Ponieważ pozostaje tam jakiś dziwny wirus. Jest skomponowany z energii albo z aury. Niestety technologia, nauka tej planety nie zna lekarstwa na taką chorobę. To wygląda jak Duduś, czyli ciachnięcie Dudusia nie dość, że fizycznie zraniło Chilai, to jeszcze zaaplikowało jej jakiegoś wirusa? Ta, ta energia była nasycona jakąś aurą. Jesteśmy już przy końcówce tego rozdziału. Vegeta się wścieka na tego doktora. Dlaczego? No co, doktorek robi co może? Ten demon umieścił w niej wirusa? To jakiś żart. Eee, nie tak głośno! Obudzisz ją! Musi odpoczywać! Mówi tutaj jeden z doktorów, który w sumie przypomina designem trochę Fułę Kaioshina szóstego Wszechświata. Ale powiedzmy, że to Cufulianin. A, cicho! Jeśli ona umrze, nikt nie będzie w stanie przemówić do Broliego. To prawda. Chociaż Kale jeszcze przecież do niego przemówiła, no nie? Zobaczmy jeszcze y, drugą wersję językową tutaj, przetłumaczenie. Nikt nie będzie w stanie przebłagać Broliego. Aha, dobra. Czyli jeśli y, Chilai umrze, to w tym dniu, w którym y, to się stanie, Broliemu puszczą nerwy i wszyscy odejdziemy do wieczności, y, mówi, <laughs> mówi Vegeta. Czyli chodzi o to, żeby za wszelką cenę uratować Chilai. Bo Broly tutaj widać, że normalnie cały czas przy niej leży i to już pół roku po zakończeniu walki z Amaronem. Vegeta też ciekawe, że tutaj cały czas jest. Chyba że wrócił do domu, a potem znowu przyleciał, no nie? Przypomina Opai Senpaia? Trochę tak, no. Dobra, idzie sobie Vegeta korytarzem, myśli sobie coś, zobaczmy o co chodzi. Kabba, o tutaj są imiona. Kabba, Ruba, Leriak, Chirai. Kto będzie następny? Jak dużo Saiyan umarło w tej nieznaczącej bitwie, skoro tak naprawdę dopiero prawdziwe zagrożenie nadchodzi? To są chyba pozostałości tej planety, tak mi się wydaje, że, że zniszczenia na planecie Sadala, tak stawiam. O, wow! Vegeta jeszcze tego nie potwierdził, ale osiemdziesiąt siedem procent mieszkańców planety Sadala zginęło pod napada przez napaść Amarona. O, admirał Fennel! Mała! Co się dzieje? Ojeju! Obudziła się, może to mała jest fanką admirał Fennel. Słyszeliście, jak się obudziła nagle? Istnieje tylko garstka ludzi zdolnych do walki. Wiel- większość pozostałych ocalałych uciekła lub schroniła się. Kilka admirałów, oni tak w sumie za dużo nie byli w stanie powiedzieć na moc Amarona, więc nawet bym powiedział, że to poza Vegetą tak średnio. Może jeszcze Kale Broly, okej. Vegeta ma wszelkie powody do zmartwień. Koniec i ciężka, ciężkie podsumowanie tej bitwy to nic więcej niż mały krok w kierunku początku Wielkiej Wojny.
Tak mi się wydaje. Prawdziwej wojnie, która ich czeka. I tutaj mamy super smoczą kulę, mamy Bałkana. Patrzcie, ta Kaioshin jest przy ziemi chyba. Nie. Tak! Przy szóstym wszechświecie planeta Sadala. Znaczy nie ziemi. Kaioshin, ten, który się obudził, jest już na planecie Sadala. Anioł pojawiła się w królestwie demonów, a Bałkan, czyli Bóg zniszczenia tych trzech, których się obudziło, jest przy super smoczej kuli. I to jest koniec rozdziału, ale mamy tutaj jeszcze informację. Nie widzę daty, zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Okej. Teraz jak już widzę cały rozdział, to ma to, ma to więcej sensu, mam wrażenie. No jest to taki rozdział przejściowy. Chociaż też, no i kilka ważnych rzeczy się wydarzyło. Ta trójka się obudziła, no nie? Jak oceniacie w skali od jeden do dziesięciu ten rozdział? Był inny, może to kwestia tego, że dużo się w ostatnich rozdziałach działo. Było bardzo dużo walki, niesamowitych kadrów. No ten dwudziesty dziewiąty rozdział, kiedy zakończyła się walka Vegety i Amarona, to był autentycznie najlepszy rozdział. Mimo wszystko jestem ciekaw tego, o czym mówiła Vados, pochodzenie Daishinkana, tego, o co tutaj chodzi, dlaczego na przykład Kaioshin tego siedemnastego bodajże świata się, wszechświata się pojawia przy planecie Sadala, czyli będziemy mieli niedługo jakąś kolejną konfrontację. Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje na tym panelu końcowym. Dragon Ball Kakumei. Dziękujemy za przeczytanie tego rozdziału. Kilka nowości. Wszystkie dostawy wolumenowe są w trakcie, animacja postępuje dobrze. Rozważamy nawet rekrutację aktorów, rekrutację aktorów teatralnych do dubbingu, co zapewnia niesamowitą immersję. Ponadto wkrótce osiągniemy kwotę dziesięć tysięcy euro w ramach crowdfundingu. Ogromnie dziękujemy za wsparcie. W końcu na święta przygotowujemy dla Was miłą niespodziankę, która złoży hołd dla francuskiej mangi. Bądź w kontakcie. Zespół Dragon Ball Kakumei, no i social media. Może to też jest kwestia tego, że twórcy Kakumei tak wysoko postawili samym sobie poprzeczkę, że teraz rozdział, który wygląda gorzej w porównaniu do poprzednich i też może fabularnie aż tak nie wkręca, ale nadal wyglądał dobrze, budzi takie emocje. Myślę, że coś w tym jest. Jakby naj-, najsłabszy rozdział Kakumei nadal jest najlepszy, jest lepszy niż inne rozdziały innych mang, no nie? Nie mówię o wszystkich, ale wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, tak jak mówiłem na początku, wygląda na to, że twórcy mieli jakieś tam y, swoje prywatne sprawy, także ja się absolutnie tutaj na nikogo nie złoszczę, nadal się cieszę, że możemy śledzić tę mangę. Będę śledził tę mangę, póki będzie wychodzić i jestem ciekaw, jak to zostanie rozwinięte, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że było mówione, że jesteśmy w połowie całej historii. Więc ta tak naprawdę największa wojna się dopiero zacznie. Wierzę w chłopaków, wierzę, że, że się pozbierają, mocne słowo, ale jako twórca też rozumiem, że czasami są rzeczy, które mogą sprawić, że się albo nie ma siły do tworzenia, nie ma weny do tworzenia, są rzeczy ważniejsze. Mimo wszystko jest jedna rzecz, której bym sobie chyba nie wybaczył, gdybym tak skończył, czyli Zniknięcie bez słowa. Dlatego jeśli kiedykolwiek y, byłbym w takiej sytuacji jak oni, napisałbym coś, żeby ludzie wiedzieli. Przeprosiłbym na przykład. Powiedział, że potrzebujemy więcej czasu. Dzieje się może, wiecie, nie w-, bez wchodzenia w szczegóły, ale dzieje się coś tam, co sprawia, że nie możemy pracować. Jest to fanowska manga, jest nas tylko trzech. Tak naprawdę Poison Labo jest tylko jedynym rysownikiem. A Poison Labo pisał u siebie na Twitterze, że przeniesienie kolejnego rozdziału wynikało z tego, że Darkos i Renko chcieli mieć więcej czasu na dopracowanie historii. I to jest też dziwne. Powiedział Poison Labo, rysownik, że to mu pozwoli dopieścić rysunki bardziej i nawet, wiecie, te kolejne szkice tam już szybciej wypuszczać. A tutaj widzę, że dużo osób jakby mm, czepia się stylu. Może styl się zmienił. Tak czy siak, moja ocena rozdziału to sześć na dziesięć, taka świeżutka ocena. Pod kątem rysunków uważam, że to było ok. Tak jak mówię, to jest rozdział, który wyglądał gorzej niż rozdziały Kakumei poprzednie, ale przypomnijcie sobie, jak one po prostu wywindowały poziom rysunków i w fanowskich mangach w ogóle na absurdalny poziom. Porównywanie tego, co tutaj widzimy, do tych najlepszych kadrów, które wydaje mi się, że tak y, najjaśniejszym są punktem w naszej pamięci, nie jest do końca fair. Mimo wszystko fabuła, pierwsza połowa rozdziału była taka y, przeciągana, no nie? Dużo rzeczy było takich niejasnych. Rysunki może też tutaj nie dodały, nie rozwinęły jakichś wątpliwości, o co chodziło z tą planszą, czy ktoś ruszał Zenonami, czy Zenony w taki sposób po prostu się przeniosły z pałacu swojego do pałacu Daishinkana. Pierwsza połowa rozdziału i ten atak na Daishinkana, to ukaranie Daishinkana, można byłoby to zrobić w pięciu, w pięciu panelach i w taki jasny sposób, żeby widz wiedział, o co chodzi, czytelnik. A tu każdy kolejny panel, Zeno chce się bawić, turniej mocy dwa, ten mówi, że nie chce, pobaw się jednak ze mną, nie mogę wstać, no to pobaw się na siedząco. Wiecie, o co chodzi, nie? Połowa druga była lepsza już. Połowa druga była lepsza, bo mam wrażenie, że wróciliśmy do rzeczy, które już bardziej kojarzymy. Dzięki wam za oglądanie. Dzięki, miłego wieczoru wam życzę i widzimy się niebawem. Na live widzimy się konkretnie w sobotę, po live z Dragon Ball yy, Daima. Dziana!